Ósmoklasiści, jak bardzo lubicie zadania z potęg? Napiszcie mi w komentarzu, czy jest to wasz ulubiony dział, a może jednak lepiej, żeby go w ogóle nie było. To zobaczcie, jak zrobić takie zadanie. Tym razem bardzo ważna rzecz jest tutaj w poleceniu, jest aż podkreślona, który nie jest równy 3 do 15, czyli szukamy takiej odpowiedzi, która nie da nam 3 do 15. Spójrzmy na nie po kolei. Jeżeli chodzi o A, mamy 3 razy 3 do 14. Pamiętaj, że 3 to jest to samo, co 3 do pierwszej. To jest ważne. Jeżeli mamy mnożenie pomiędzy potęgami, to co my robimy z wykładnikami? Możemy to zapisać w formie jednej potęgi, ale wówczas wykładniki do siebie dodajemy i dokładnie z tego skorzystamy, czyli napiszę tutaj po prostu 3 do 15 i odpada. Tak, ta odpowiedź od razu ją skreślę, bo my szukamy, co nie jest równe 3 do 15. Teraz podobna własność, znaczy dokładnie ta sama własność, też dodajemy wykładniki, dostaniemy tak samo jak przed chwilą 3 do 15. Idziemy dalej. Tutaj nie mam tych samych podstaw. Ja sobie te podstawy te same stworzę. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że dziewiątkę mogę przedstawić jako 3 do potęgi drugiej. Ale chwila, moment, tym razem pomiędzy tymi potęgami masz dzielenie. Czyli to na pewno nie o ten sam wzór chodziło, tylko o ten drugi wzór. Czyli jeżeli jest dzielenie pomiędzy potęgami, to ty wykładniki odejmujesz. I my z tego właśnie skorzystamy. I jakoś tak dziwnie znowu dostajemy 3 do potęgi 15. Odpada, czyli to nie jest to. Tym razem mamy do czynienia z potęgowaniem potęgi, czyli ostatni ze wzorów, który tutaj napisałam. Po prostu wymnażamy wykładniki tej potęgi. Dokładnie to zrobimy też tutaj. I jakoś tak dziwnie dostajemy 3 do potęgi 15. Odpada. No drogą eliminacji zostało nam już E, czyli na pewno E będzie naszą odpowiedzią, ale dlaczego tak jest? Dziewiątka to 3 do potęgi drugiej, czyli jeśli Ty miałeś dziewiątkę do 15, to 3 do drugiej nadal jest do potęgi 15 i dzielimy to na 3. Ja dopiszę tutaj jedynkę, tak jak zrobiliśmy to w A, w odpowiedzi A. Mamy potęgowanie potęgi, czyli dostajemy 3 do 30, podzielić na 3 do pierwszej. Jeśli masz te same potęgi, a pomiędzy nimi dzielenie, to odejmujesz wykładniki i dostajemy tutaj 3 do potęgi 29. Czyli to jest dokładnie to, czego szukamy i trzeba tu zaznaczyć E.